Jakimiś urazami, najwyżej w miarę szybko dotarli do mety. 3,1 km jest to dystans, który no, trzeba pokonać.
Ten zawodnik będzie miał prawo startu w drugim etapie. Także nie należy się obawiać, że dalej nie pojedzie w wyścigu. Jeszcze raz powtarzam, jeśli sędzia pokaże, że trzeba zjechać z trasy, bo jesteście dublowani, to proszę natychmiast opuścić trasę. Zawodnik, który w przypadku defektu, upadku czy zdarzenia będzie miał prawo do
Pojadą, poczekamy aż przyjadą raz.
odpuszczenia do dwóch okrążeń. W okrążeniu stajemy na linii startu i mety i od tego momentu dopiero zaczniemy się ścigać. Jeśli zobaczycie gdzieś tam zawodników, których jeszcze nie ma na starcie, to prosimy o to, żeby oni tutaj... Bardzo powoli.
Adamiak Daria, Klaudia. I teraz ten główny peletnik, bo tak to mogę nazwać, gdzie dekoracja, nagrody i puchar piękny ufundował burmistrz miasta i gminy Szamotuły. Ja sądzę, że on będzie lub któryś z jego zastępców i wręczy osobiście zwycięzcy ten puchar i ten. A więc po zakończeniu tego wyścigu widzimy tutaj dziewczyna pierwsza dojeżdża do mety. Po zakończeniu tego wyścigu będziemy prosili tą trójkę tutaj do podium na dekorację.
Przemysław Mluk, Wiktoria Jarocin oraz trzeci Zdun Karol, numer 11 KKS Gostyń. I tą trójkę po zakończeniu wyścigu prosimy tutaj przy podium. A dekoracji dokonają...
Jak trasa wyglądała?